Zdaje się, że tego Wam jeszcze nie pokazywałem. Cape Light Meyerowitza. Tu chyba nie ma ludzi. To jest książka, która się w całości skupia na świetle, na fotografii świata. Kurczę, patrzcie, ja mam siatkę włączoną, a nie wiedziałem i mam krzywe kadry. No trudno. Więc książka też nie najgorszej cenie tak naprawdę, też pięknie wydana, no jak to Meyerowitz, słuchajcie, i skupia się na świetle, skupia się na kolorze. Nie znajdziemy tu typowych kadrów znanych dla Meyerowitza. Nie ma tej sztampy streetowej, która, kurczę, powoli się przejada. Nie ma tych kadrów takich typowych. Ale se zrobiłem wejście smoka. No, to żem za daleko zajechał. Bardzo fajna, bardzo fajna pozycja. O, i sam autor. Bardzo fajna pozycja, jeżeli chcemy się oderwać na chwilę od takiego streetowego zgiełku, od takich zdjęć typowo ulicznych z Nowego Jorku, typowo gdzie są tylko ludzie, psy i tego typu rzeczy. No, piękna rzecz, bardzo mi się spodobała. Tu mnie do tego namówił Paweł Świątek, więc bardzo się pozdrawiam serdecznie. I jakby pamiętajcie, Cape Light, Meyerowitza, bardzo dobra, bardzo fajna pozycja. Jest tu kilka naprawdę mega kadrów. Elo!